Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A dzisiaj szczególnie witam wszystkie osoby spod znaku byka. Przychodzę dzisiaj z czytaniem ogólnym na miesiąc grudzień. Więc wszystko, co z Wami rezonuje, przyjmijcie, a całą resztę powierzcie żywiołom. Zobaczmy kwestie energetyczne, kwestie emocjonalne i kwestie zawodowe. Pamiętajcie, że karty są podpowiedzią, drogą, możliwością podążania i postępowania. Najpierw sprawdźmy kwestie zawodowe. Kwestie emocjonalne i kwestie energetyczne, zdrowotne. Kochani, w kwestii zawodowej pojawiła się dziewiątka pucharów. To tarotowa karta marzeń. Byki ogólnie są troszeczkę uprzywilejowane, są dobrymi organizatorami, są doskonałymi przedsiębiorcami. Potrafią bardzo dobrze pracować z energią pieniądza i najczęściej są dobrymi kierownikami własnej przestrzeni, ale też i kierownikami zasobami ludzkimi. Myślę, że grudzień przy kole fortuny, przy dziewiątce pucharów, przy karcie siły, przy ósemce denarów i rycerzu mieczy, to jest Bardzo dobre. To są bardzo dobre karty na właśnie miesiąc grudzień. Dlaczego? Dlatego, że karty mówią, iż miesiąc będzie... Znaczy, wy wiecie, jak jest posiadać, jak jest troszkę mniej posiadać. Macie pomysł na swoją realizację. Ósemka denarów mówi o czasie pracy, organizowaniu, ale wy macie na to siłę. Idziecie swoim torem i tokiem. To też możliwość na to, aby móc spełnić swoje marzenia. Dziewiątka pucharów zapowiada czas bardzo, bardzo twórczy. To możliwość rozmowy o podwyżce i osiągnięcia tej podwyżki. To możliwość transformacji koło fortuny, zmiany pracy, zmiany stanowiska, wzrostu na stanowisku już zajmowanej pracy. To siła w Was do tego działania, do możliwości kreowania przestrzeni zadowolenia i materialnego, finansowego, ale też i czerpania radości z wykonywanej pracy. Bardzo, bardzo dobry miesiąc finansowy, ale też i w kwestiach po prostu zawodowych. Strasznie się cieszę i życzę Wam w tej materii wszystkiego najlepszego. Jeśli chodzi o kwestie emocjonalne, uczuciowe, bardzo, bardzo zakochany miesiąc. Karta diabła w centrum waszego układu. Przy dwójce pucharów i przy królowej pucharów. Jesteście i macie tego świadomość. Piękni zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Starajcie się otwierać na możliwości poznania kogoś nowego. To dla osób, które są jakby w tej chwili w stanu wolnego, nie są w relacjach. Pozwólcie sobie na to, aby zmienić wasze ścieżki podążania. Wyjdźcie naprzeciw wyzwaniom, tylko doceniajcie partnera na równi z sobą. Wyjdźcie z sytuacji takiego lekkiego przeciążenia. Czwórka mieczy na wyniku sugeruje również możliwość odpoczynku poprzez właśnie oddanie się w grudniu większej uwadze emocjom. Być może odwiedziny kogoś bliskiego, wyjazd, odpoczynek właśnie pomoże Wam w poznaniu kogoś, w umocnieniu, jeżeli jesteście już w relacjach, w umocnieniu tego związku. Trójka buław na początku układu właśnie zapowiada taką pracę w grupie, jeżeli jesteście w związku, pamiętajcie, że codzienność jest jakby kowalem, twórcą waszego związku. Wypadałoby emocjonalnie pracować nad tym związkiem. Królowa kielichów to właśnie to piękno wewnętrzne, to władanie emocjami. No i odrobina szaleństwa przy karcie diabła. Czas miłosny, seksualny, to czas pracy z emocją. W podpowiedzi traktujcie się na równi. Czerpcie piękno z waszych relacji, z waszych emocji, ale starajcie się być partnerami w waszych związkach. No i tego wam życzę. Przepiękne karty również w kwestii emocjonalnej na miesiąc grudzień. Niech się tak dzieje. Zobaczmy teraz kwestie energetyczne i zdrowotne. Kochani, układ otwiera as kielichów. Przy królu kielichów, przy dziesiątce monet, to bardzo dobry omen. To wysoka energetyka, to bardzo wysoka wibracja czakry korony, ale też i czakry serca. Starajcie się tylko, wiecie, będąc w ciągłej euforii, w ciągłym takim bardzo dużym zadowoleniu, dzieleniem się tą energią, czasami troszeczkę trzeba też pomyśleć o sobie. Na wyniku mamy trójkę monet, praca. Starajmy się myśleć mądrze, rozdawać tą energię mądrze, aby nie poczuć przeciążenia. Taka mała sugestia. Tutaj też kwestie jakby związane troszeczkę do przemyślenia właśnie i zadbania o emocje, ale też i o kwestie takie bardziej przyziemne. Kontakt z lekarzem w kwestiach diagnostyki energetycznie niebywale wysoko. Myślę, że grudzień zamknie Wam rok w bardzo dobrej, wysokiej wibracji. Przypomina tylko o pracy, ciągłej pracy nad tą wibracją, o doglądaniu tego swojego zdrowia, bo mamy je takie, jakie mamy i wypada o nie dbać, walczyć. Starajcie się tylko jakby nie przeciążać. To jest taka jedyna rada. Bardzo wysoka wibracja. Myślę, że pozytywne energie na grudzień. No i w ogóle cały wasz układ bardzo, bardzo pozytywny. Byki często właśnie poprzez swoją wibrację, poprzez swoją świadomość, poprzez elokwencję, zaradność właśnie takimi są, bardzo wysoko wibrują i naprawdę wychodzą niejednokrotnie z wielu opresji obronną ręką.
Zobaczmy energię minerałów, z jakim minerałem właśnie na grudzień przyjdzie Wam, jeżeli jest taka Wasza wola, pracować, który może być Wam szczególnie pomocny, przydatny. Energia minerałów naprawdę bywa bardzo, bardzo korzystna. Czasami trzeba się tylko otworzyć na taką możliwość. Kochani, labradoryt, przebaczenie. Labradoryt jest minerałem o bardzo pięknej energetyce, bardzo, bardzo wysokiej. Labradoryt ma około 30 promili pozytywnych wibracji. To jest jeden z najwyżej wibrujących minerałów na naszej Ziemi, poza na przykład czaroitem. To energia przebaczenia, transformacji, energia wiedzy, ułagodzenia, ale też i łagodzenia emocji i fizyczności. To bardzo, bardzo pozytywna energia. Także bardzo serdecznie polecam. To również minerał niebywale ochronny. Labradoryt. No i zobaczmy na koniec podpowiedź kart opiekuńczych, kart drogi, z jaką emocją, z jaką wytyczną właśnie na grudzień do przepracowania przychodzą do Was. Kochani, karta zaufanie. Piękna podpowiedź. W każdym naszym działaniu zaufanie ma niebywale istotną rolę. Przede wszystkim zaufajcie sobie, swoim odczuciom, swoim przemyśleniom. Starajcie się też obdarowywać innych zaufaniem. To bardzo istotna cecha. Starajmy się tworzyć naszą przestrzeń taką, jaką chcemy, ale jeżeli już coś tworzymy, miejmy stuprocentowe zaufanie, nadzieję do realizacji danego dzieła. Zaufaj swoim własnym decyzjom i idź za głosem serca. Dokładnie tak, bo to, co w nas brzmi, to, co w nas się buduje, nasze pragnienia, nadzieje, marzenia mają absolutnie prawo zaistnienia pod warunkiem zaufania sobie. To bywa trudne, ale jest bardzo słuszne i właściwe. Tak więc życzę Wam tej wspaniałej energii na grudzień. Życzę Wam cudownego zdrowia, przepięknego czasu miłosnego, a z bliskimi, z rodziną, z dobrymi przyjaciółmi. Życzę Wam wzrostu finansowego. Życzę Wam stabilności i siły, która niebywale w Was jest. Działajcie, twórzcie, cieszcie się, bądźcie wdzięczni za te drobinki codziennego dnia, bo to one tworzą tę wielką siłę, nadzieję i potęgę naszego życia, naszej egzystencji. Tego Wam życzę.
Przepięknie dziękuję za wspólny rok. Życzę Wam cudownych świąt, blasku świec, zapachu jodły, wspaniałych rozmów, cudownego, miłosnego czasu, kreatywności, spokoju, no i odrobiny zadumy. Starajmy się jak najwyżej wibrować, bo to nam dodaje siły działania, blasku wewnętrznego i energii kreacji. Tego Wam z całego serca życzę. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już w nowym roku. Pięknie dziękuję za Waszą obecność.